Jestem przekonana, że będzie to koncert pełen wzruszeń. Na pewno nie jednej łzy uronionej przez panią Elżbietę. A ja jako dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury, ale również były wokalista zespołu wokalnego Miraż, gratuluję pani tego sukcesu. Gratuluję pani wszystkich tych pięknych ludzi, których pani spotkała na swojej ścieżce i objęła swoimi działaniami artystycznymi. I życzę pani dalszych sukcesów, ale przede wszystkim dużo zdrowia, dużo radości z tego, co pani robi i dalszych, dalszych sukcesów zarówno zespołu Miraż, jak i zespołu Wiraż oraz tych wszystkich solistów, z którymi pani współpracuje.
W imieniu zespołu wokalnego Miraż na koncercie inaugurującym 30-lecie działalności naszego zespołu. Myślę, że z tego miejsca też chcielibyśmy podziękować pani Eli za te wszystkie lata, za te spotkania teraz też po latach, gdzie łączą się pokolenia, o czym będą się Państwo mogli dzisiaj przekonać. Chciałabym też przytoczyć słowa, które pani Ela powiedziała, wspominając pracę z nami. I powiedziała tak. Moją największą satysfakcją jest możliwość kształtowania talentów młodego pokolenia. Nie było takiego roku, w którym nie znalazłabym wokalnej perełki. Jestem dumna, że swoimi scenicznymi występami wokaliści Mirażu potwierdzają sensowność mojej pracy, a ja wierzę, że jestem wciąż młoda ich młodością. I drodzy Państwo, tak, wielkie brawa, piękne słowa. I stąd także wziął się
Nasza młodość z kości i krwi, ta nasza młodość, co z czasu kpi, co nie ustoi w miejscu zbyt długo, ona co pierwszą jest, potem drugą. Ta nasza młodość, ten szczęsny czas.
Kto winien wejść, a może nie? Dwa, trzy. Słyszę Państwa. I zacznij od Bacha, nim słońce zeskoczy jak kot po nocy ćmę. Głosie, nie słyszę was. Śmiało. I zacznij.
Ze sobą jest za dobrze nam. Za mało chmur, za mało łez przy tobie mam. Uliczny kurz ma zapach róż, A w dali czeka siedem zórz.
W flirtowaniu mijają mi, choć rąka nie. Dzisiaj jest Wiesiek, a jutro Ted. W mej chłodni tłok rośnie kolekcja niewiernych zwłok. Sumienie won, będziecie błagać o zgon.
Bo znów ja swoje żale oddalę, wróć, że tu. Ucisz serce, ucisz serce w białym świetle szabasowych świec. Ucisz serce, ucisz serce, jedno z tylu, jedno z tylu serc.
Śnić. Przyjdzie dzień z mego snu, zbudzisz mnie, wstanę i będzie tak, jak we śnie.
Pomóż mi słońca promień i blask rozłożyć na dziesiątki lat. Pomóż nadzieją na lepszy czas, tak aby inni.
Spragniony czegoś świat, zmącony życia trwogą, traci zbyt wiele lat, które zło wciąż rodzą.
A przecież potrzebny jest prosty gest, zrozumienie,
aby przemienić wszystko w moje i twoje życzenie. Pomóż mi słońca promień i blask rozłożyć na dziesiątki lat. Pomóż nadzieją na lepszy czas, tak aby inni kochali nas.
Zmienić plan, gdy los chce nam odebrać to, co dał, a w zamian dać samotność. Mój kochany, gdzie nas szaleństwo doprowadzi, gdzie?
Julia Halfar.